Gestor nexo, nexo Pro. Opis pozycji usług jednorazowych dla umów z klientami oraz zleceń serwisowych. Od wersji pięćdziesiątej pierwszej możliwe będzie zdefiniowanie opisu pozycji dla usług jednorazowych do zleceń serwisowych i umów z klientami. W przypadku umów z klientami opis dla usługi jednorazowej, która pojawi się na dokumencie wystawionym do umowy, można zdefiniować zarówno w samym formularzu umowy, jak i w parametrach umów z klientami. W obu przypadkach należy skorzystać z menu pola Nazwa usługi jednorazowej na dokumencie, gdzie znajduje się opis pozycji. Treść opisu można wprowadzić ręcznie lub skorzystać z wielu autotekstów. Po ustaleniu opisu na dokumentach wystawianych do umowy pojawi się zdefiniowana usługa jednorazowa wraz z opisem pozycji. Podobnie jest w przypadku zleceń serwisowych, gdzie opisu pozycji dla usługi jednorazowej dokonuje się w parametrach zleceń. Po jego zdefiniowaniu na dokumencie wystawionym do zlecenia pojawi się usługa jednorazowa z odpowiednim opisem pozycji.